Firma Samsung w ciągu najbliższych sześciu lat chce w pełni zautomatyzować swoje fabryki. Jest to jednoznaczne z tym, że w fabryce nie znajdzie zatrudnienia ani jeden robotnik. Cały proces produkcji zostanie zautomatyzowany, a wydajność zostanie zwiększona. Inteligentne urządzenia będą w stanie produkować, składać, czyścić i kontrolować komponenty. Dużym atutem systemu opracowanego przez Samsunga ma być jego niewielki rozmiar. Dzięki temu fabryki będą mogły być nieduże. Aktualnie na sieć fabryk Samsunga składają się obiekty w siedemdziesięciu czterech krajach, a łączne zatrudnienie w nich przekracza dwieście siedemdziesiąt tysięcy osób. Nowa technologia ma pozbawić pracy większość z nich. Potrzebna będzie tylko garstka specjalistów oddelegowanych do nadzorowania i ewentualnych napraw systemów. Od lat mówi się o tym, że w przyszłości miejsce ludzi w fabrykach zajmą roboty. Okazuje się, że ta przyszłość może nadejść dużo szybciej, niż się tego spodziewaliśmy. Czy twoim zdaniem tak powinna wyglądać przyszłość człowieczeństwa? Zapraszam do dyskusji.